Podczas pandemii koronawirusa coraz więcej obywateli i przedsiębiorców zaczęło korzystać z e-usług w kontaktach z urzędami. Liczba spraw załatwianych drogą internetową w roku dwa tysiące dwudziestym wzrosła o trzysta procent w stosunku do roku dwa tysiące dziewiętnastego. Nazywam się Piotr Berent, a to jest Radionet. Dziś moim gościem jest wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Właśnie, panie wójcie, jak wygląda wdrażanie projektu e-Urząd w gminie Iława i jakie sprawy można już załatwić drogą elektroniczną?
Tak, od roku dwa tysiące dwudziestego projekt jest realizowany w ramach programu regionalnego operacyjnego dla województwa warmińsko-mazurskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Całkowita wartość projektu to jest milion trzysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt osiem złotych, natomiast dofinansowanie wynosi blisko milion dwieście tysięcy złotych. Jest to pokaźna kwota, która po prostu jest skierowana tutaj do nas. Celem projektu jest usprawnienie realizacji spraw o charakterze publicznym poprzez, poprzez cyfryzację procesów administracyjnych na terenie działania gminy. W tej chwili już jesteśmy na tym etapie, że wdrażamy e-usługi, tak, i one będą polegały między innymi na prowadzeniu spraw w zakresie podatków od nieruchomości, podatku rolnego, leśnego, od środków transportowych, złożenie też wniosków o wydanie zezwolenia na zajęcia pasa drogowego, na usunięcie drzew i krzewów, również wydanie wypisów i wyrysów z miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Również w ramach tego projektu będzie uruchomienie czterech systemów teleinformatycznych, między innymi centralna platforma e-usług mieszkańca, zmodernizowanie systemu dziedzinowego, elektroniczny system obiegu dokumentów, jak i również zmodernizowanie systemu informacji przestrzennej. Już jesteśmy na etapie zakupów sprzętu i sprzęt został zakupiony taki jak dziesięć komputerów, trzy laptopy, dwa skanery oraz wyposażenie serwo-, serwerowni oprogramowania. Również urząd został już okablowany nową instalacją. No i oczywiście również zostanie zmodernizowana nasza strona W W W, jak i również, y, też pozostałe rzeczy związane z pomieszczeniami, które musimy dostosować do tego systemu. Oczywiście dzięki tej realizacji projektu wzrośnie liczba urzędowych spraw załatwianych elektronicznie przez obywateli i biznes z terenu gminy Iława, dzięki czemu nastąpi usprawnienie procesu administracyjnych gminy i uproszczenie obowiązków urzędowych ciążących na klientach urzędu. Yy, Wiadomo, że jesteśmy dzisiaj w tej sytuacji, jaka jest, pandemicznej, już praktycznie od roku ubiegłego.
Z jednej strony na pewno jest to problem niesamowity dla urzędów, bo wiemy, że jest to ograniczenie jakiegoś dostępu do urzędu, jak i również załatwianie spraw przez naszych petentów, ale z drugiej strony to też wywołało tą możliwość załatwiania spraw właśnie drogą elektroniczną. I to już się zaczęło w urzędzie i w roku dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym jest kontynuowane, a praktycznie projekt, który zostanie zakończony do końca lipca tego roku, umożliwi jeszcze świadczenie usług szerszych, o tym co mówiłem wcześniej.
Pandemia na pewno minie, system zostanie, a to z pewnością ułatwi kontakt z urzędem nie tylko, jak pan powiedział, petentom, ale również i przedsiębiorcom. Ostatnio rozmawialiśmy o sporcie w gminie Iława, wcześniej rozmawialiśmy o kulturze. Dziś chciałbym zapytać, jak wygląda współpraca gminy Iława z organizacjami samorządowy-, pozarządowymi?
Tak, jak co roku i w latach poprzednich i w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w budżecie gminy Iława zostały zarezerwowane środki na realizację zadań przez organizacje pozarządowe. To, co tam wcześniej już rozmawialiśmy, że kluby sportowe otrzymały środki finansowe w pierwszej transzy sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. W tej chwili też już są rozstrzygane konkursy dla poszczególnych organizacji, które też złożyły swoje wnioski do budżetu gminy i między innymi już jest rozstrzygnięty konkurs dla Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną koło właśnie w Iławie. Oni tutaj złożyli wniosek na działania na rzecz tych osób niepełnosprawnych, zwłaszcza na rehabilitację, jak i również e, sprawy doprowadzenia, bym powiedział, osób niepełnosprawnych do lepszej kondycji. I tu została skierowana kwota szesnastu tysięcy złotych. Natomiast kolejny wniosek dotyczył też Gminnego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych, gdzie oni realizują działania w zakresie kultury, rozwoju, rozwoju również sportu i rekreacji. I tutaj między innymi będzie to też sport masowy poprzez różnego rodzaju rozgrywki, jak i również turnieje, ale też i wiele innych imprez, które będą chcieli organizować. Na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy została kwota przyznana pięćdziesięciu czterech tysięcy złotych. I również Stowarzyszenie Przystań złożyło wniosek, gdzie został on również pozytywnie rozpatrzony na wsparcie organizacji pozarządowych w realizacji działań o charakterze dobra wspólnego i tu kwota została przyznana cztery tysiące złotych. To stowarzyszenie oczywiście dokłada swoje własne środki, te, które jeszcze pozyskiwuje z innych źródeł finansowania i ogłasza również konkursy na realizację małych projektów przez stowarzyszenia również na, działające na terenie naszej gminy. W następnym terminie będą ogłoszone kolejne konkursy na realizację zadań, które zostały zgłoszone nam do budżetu dwa tysiące roku pierwszego.
I też one będą wtedy rozpatrywane. Są to różnego rodzaju wnioski, między innymi Amazonki, Klub Amazonki złożył na właśnie taką też propagandową, rzecz bym powiedział, profilaktyczną, gdzie prowadzą spotkania z osobami, mieszkańcami, którzy dowiadują się, jak zapobiegać wcześniej tym chorobom, zanim się dowiadujemy już ostatecznie gdzieś tam od lekarza. Również inne organizacje typu Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju w poszczególnych miejscowości też takie są poskładane wnioski chociażby na integrację społeczną mieszkańców, na organizację różnego rodzaju imprez, jak i również na realizację zadań swoich statutowych. Te konkursy będą w kolejnych miesiącach ogłaszane.
Kołem napędowym każdej gminy są jej mieszkańcy oraz ich przedsiębiorczość. W gminie Iława, jak się może wydawać, inwestuje się niemało. I nie myślę tutaj wcale o inwestycjach gminnych, ale o inwestorach prywatnych. Jak to wygląda?
Tak, oczywiście. My tutaj stale co roku współpracujemy z inwestorami, którzy chcą u nas inwestować na terenie naszej gminy. I też tak się też będzie działo i w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdzie powstanie chyba największa inwestycja w ostatnim okresie. Będzie to fabryka profili kompozytowych do montażu instalacji fotowoltaicznych. Ona będzie wybudowana na naszych gruntach gminnych w miejscowości Tchórzanka. Cały projekt opiewa na dwanaście milionów złotych. Z tego też to jest niejako pierwszy etap realizacji tego zakładu. Rozpoczęcie realizacji budowy zakładu nastąpi w drugim półroczu tego roku. No i też firma chciałaby pod koniec tego roku uruchomić już pierwszą produkcję. Zatrudnienie około pięćdziesięciu osób w tym zakładzie. Następny zakład, który również już jest realizowany, jest to już wybudowana hala produkcyjna o powierzchni ponad dwa tysiące trzysta metrów kwadratowych. Jest to zakład produkcji mebli w Ławicach, który również w drugim półroczu tego roku rozpocznie już swoją produkcję i też kilkadziesiąt osób będzie tam w tym zakładzie zatrudnionych. No i tu ciekawostką jest to, co się ostatnio stało na terenie naszej gminy. Powstała najnowocześniejsza stacja paliw na terenie gminy Iława na obszarze wiejskim. Jest to pierwsza stacja paliw. Stacja, która jest stacją samoobsługową, stacja paliw Sadek. Ona powstała przy serwisie napraw samochodowych Auto Serwis Sadek. Całkowicie zautomatyzowana. Nie ma takiej stacji ani w Iławie, ani tutaj w okolicach. No i myślę, że to jest też z takim duchem czasu, gdzie wiemy, że ta styczność nasza też jest ograniczona i całodobowo można korzystać z tej stacji paliw.
No myślę, że gmina może być dumna ze swoich mieszkańców, przede wszystkim ich przedsiębiorczości.
No oczywiście trzeba wspomnieć też, że gmina w dalszym ciągu posiada tereny inwestycyjne, które są przygotowane już w tej chwili też do realizacji kolejnych inwestycji. Prowadzimy kolejne rozmowy z osobami, które są zainteresowane. Mam nadzieję, że też w najbliższym czasie będziemy mogli udzielić informacji o ewentualnych rozmowach, które dotyczą powstania kolejnych zakładów na terenie gminy.
Bądźmy dobrej myśli, niech gmina się rozwija. Tymczasem dziękuję panu dzisiaj za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Przypomnę Państwu, że moim gościem był wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński. Przypomnę również, że wywiad ten znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, na YouTube oraz w formie podcastów w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie i o innych. Do usłyszenia.